Każdy przedsiębiorca chce prowadzić firmę sprawnie i bez zbędnych problemów. Jednak rzeczywistość często wygląda zupełnie inaczej. Każdego miesiąca dziesiątki godzin uciekają na biurokrację i zadania, które nie generują bezpośrednio zysków. A im więcej klientów, tym coraz więcej czasu pochłaniają zadania administracyjne, zamiast działań, które naprawdę wpływają na rozwój firmy. Wiele przedsiębiorców nadal myśli, że systemy do zarządzania firmą są drogie, trudne w obsłudze i wymagają długiego wdrożenia. Tymczasem można mieć system E R P, który działa od razu, automatyzuje fakturowanie, rejestruje koszty, pilnuje płatności i eliminuje ręczne przenoszenie danych. A wszystko to bez konieczności instalowania skomplikowanego oprogramowania. System ten działa w chmurze, co oznacza, że można z niego korzystać na komputerze, tablecie czy telefonie. Wystarczy tylko przeglądarka internetowa. A co najważniejsze, nie potrzeba specjalistycznej wiedzy, aby wdrożyć ten system. W kilka minut można zacząć z niego korzystać i realnie oszczędzać czas. To właśnie Comarch E R P X T, system, który został stworzony dla mikroprzedsiębiorców i małych firm. Każdy przedsiębiorca wie, że czas to najcenniejsza waluta. Każda godzina spędzona na zbędnej administracji to godzina, której nie można poświęcić na rozwój firmy. Dlatego warto zainwestować teraz kilka minut na obejrzenie tego filmu do końca, bo lepsze zarządzanie przekłada się na oszczędność setek godzin w następnych miesiącach. A dodatkowo w tym filmie pojawi się prezent dla każdego przedsiębiorcy o równowartości czterysta złotych netto. Każda firma to nie tylko sprzedaż i realizacja usług, to także dziesiątki codziennych obowiązków związanych z dokumentami, płatnościami i rozliczeniami. Z pozoru to banalne zadania, które jednak potrafią pochłonąć setki godzin rocznie. Problem zaczyna się wtedy, gdy dokumentów przybywa, a dane są wciąż rozproszone po różnych programach. Albo jeszcze gorzej, wszystkie dane są gdzieś indziej. Trochę jest w arkuszach Excela, a trochę na mailu. Wystawienie faktury w jednym systemie, a kontrola płatności w bankowości internetowej. To ciągłe przełączanie się między aplikacjami powoduje nie tylko stratę czasu, ale także zwiększa ryzyko błędów. Wystarczy jedna pomyłka w numerze N I P, źle naliczona stawka V A T albo przeoczona faktura, żeby pojawiły się niepotrzebne problemy i kolejna strata czasu. Finalnie kosztuje to nie tylko pieniądze, ale jeszcze coś, co jest bardziej kluczowe dla małych firm, czyli wypadanie ze skupienia i tracenie energii na błahe tematy. Wszystko sprowadza się do błędnego koła, w którym firma stoi w miejscu przez lata. Zamiast się rozwijać i rosnąć, to rozwój firmy ledwo co przebija wzrost inflacji o kilka punkcików procentowych. Comarch X T pozwala na zautomatyzowanie pracy. Dla przykładu wystarczy wpisać N I P kontrahenta, a system sam pobiera wszystkie aktualne dane z G U S-u. Nie trzeba już ręcznie przepisywać danych, ani ich aktualizować. X T eliminuje ryzyko takich błędów do zera. Po wystawieniu faktury można jednym kliknięciem wysłać ją na adres mailowy klienta. System zapisuje historię wysyłki, dzięki czemu wiadomo, czy faktura dotarła i czy klient odczytał wiadomość. W przypadku, gdy klient zwleka z płatnością, system przypomina o zaległościach.
To koniec ręcznego monitorowania terminów i wysyłania wiadomości z prośbą o przelew. W praktyce wiele firm korzysta z narzędzi, które nie są ze sobą połączone. Faktury wystawiane w jednym miejscu, dane kosztowe trafiają do arkusza, a rozliczenia prowadzone są oddzielnie. Przepływ informacji odbywa się ręcznie, co znacząco wydłuża czas realizacji zadań i zwiększa ryzyko błędów. Comarch X T integruje te wszystkie procesy w jednym spójnym środowisku. Wszystkie dane są połączone, uporządkowane i dostępne bez potrzeby przełączania się między systemami. Każda wystawiona faktura może być od razu księgowana. System pozwala na prowadzenie księgi przychodów i rozchodów, rejestrując przychody i koszty firmy. Nie trzeba kopiować informacji ani wprowadzać ich ręcznie. Wszystko odbywa się w ramach jednego spójnego systemu. Takie podejście upraszcza zarządzanie finansami i ogranicza liczbę błędów. Co więcej, system generuje niezbędne deklaracje podatkowe zgodne z aktualnymi przepisami. Jeśli firma rozlicza się na przykład na zasadzie ryczałtu, to system automatycznie dopasuje księgowość do danego modelu rozliczeń. Koszty w firmie to temat, który potrafi zająć zaskakująco dużo czasu, zwłaszcza gdy każdą fakturę trzeba wprowadzać ręcznie. Wprowadzanie faktur zakupowych ręcznie to ogromna strata czasu. Dodatkowo przepisując dane z dokumentów łatwo o błąd, a każda pomyłka może oznaczać korekty i po raz kolejny dodatkową pracę. Zamiast tracić czas na ręczną i żmudną pracę, to cały proces może przebiegać zdecydowanie wydajniej. Comarch X T wykorzystuje technologię O C R, która odczytuje dane z faktur kosztowych. Wystarczy zrobić zdjęcie albo zeskanować dokument, a system sam rozpozna numery faktur, kwoty, daty i inne kluczowe dane. Dzięki temu nie tylko oszczędza się czas, ale także eliminuje się ryzyko pomyłek. Prowadzenie firmy wymaga szczególnej kontroli nad finansami. X T pozwala w każdej chwili sprawdzić stan firmy. Ile wynoszą miesięczne przychody, które faktury są jeszcze nieopłacone i jakie koszty najbardziej obciążają firmę. Dostępny jest również prosty moduł analiz, który nosi nazwę B-Point i w tym module można generować czytelne raporty. Wszystkie dane są dostępne w przeglądarce, na komputerze, tablecie czy smartfonie, co oznacza, że można zarządzać firmą bez instalowania programów i bez ich konfiguracji. Dodatkowym atutem jest integracja z bankami przez web serwis. System umożliwia pobieranie informacji o płatnościach i aktualizację statusów, więc zawsze wiadomo, które faktury zostały już opłacone, a które nadal czekają na przelew. To oznacza koniec weryfikacji przelewów i porównywania numerów faktur. Nie można zapomnieć o firmach prowadzących sprzedaż online. Comarch X T umożliwia integrację z popularnymi platformami e-commerce, takimi jak Allegro, Amazon czy eBay. Nie trzeba martwić się o zgodność danych, stany magazynowe czy opóźnienia w dokumentach. X T synchronizuje informacje o produktach, cenach i dostępności.
Każda zmiana widoczna jest jednocześnie w systemie i na platformie sprzedażowej. Po dokonaniu zakupu przez klienta wszystkie dane trafiają bezpośrednio do systemu. Nie trzeba się logować do kilku różnych paneli. Wszystkie operacje od sprzedaży po fakturę realizowane są w jednym środowisku. Warto też pamiętać, że wszystkie dane przechowywane są w chmurze, co oznacza pełne bezpieczeństwo nawet w przypadku awarii komputera czy utraty plików. System nie jest zależny od firmowych urządzeń. Nie trzeba tworzyć własnych kopii zapasowych ani martwić się o ich przechowywanie. Wszystko jest zabezpieczone na zewnętrznych serwerach. X T jest stale aktualizowany. Każda aktualizacja to nie tylko zgodność z przepisami, ale także bezpieczeństwo na wyższym poziomie. Dane są chronione, a system dopasowany do najnowszych wymagań prawnych i podatkowych. To jednak nie wszystko, bo Comarch X T jest w stałym rozwoju. Co roku pojawiają się nowe funkcje, nie tylko drobne usprawnienia, ale także rozbudowane moduły. W najbliższych latach planowane jest uruchomienie e-sprawozdań, modułu kadrowo-płacowego, C R M-u oraz obiegu dokumentów. Każdy z tych elementów rozszerza zakres możliwości tego systemu. X T przestaje być tylko narzędziem do faktur i księgowości. To system stale rozwijany i staje się coraz większym wsparciem dla przedsiębiorców. Na dzień dzisiejszy Comarch X T to idealne rozwiązanie dla mikroprzedsiębiorców i małych firm. Świetnie sprawdza się w jednoosobowych działalnościach oraz startupach. Wszędzie tam, gdzie kluczowe jest kompaktowe, ale wszechstronne narzędzie, które usprawnia kluczowe obszary firmy. A wszystko w jednym spójnym środowisku. Comarch X T to system E R P, który pozwala przedsiębiorcom skupić się na tym, co naprawdę ważne. Koniec z ręcznym przenoszeniem danych, koniec z przeszukiwaniem plików, bo wszystko jest w jednym miejscu, dostępne w każdej chwili. I tu wracamy do zapowiedzianego prezentu z początku filmu. Comarch E R P X T ze wszystkimi modułami można przetestować przez trzydzieści dni całkowicie za darmo. Bez zobowiązań, bez podawania karty kredytowej, pełna wersja systemu ze wszystkimi modułami dostępna do przetestowania. Pierwszy link w opisie tego filmu prowadzi do strony, gdzie można założyć darmowe konto testowe. Jeśli zadania administracyjne zabierają zbyt wiele czasu, warto sprawdzić, jak ten system działa w praktyce i jak może pomóc w usprawnieniu całej firmy. Koniecznie sprawdź Comarch X T i przekonaj się, ile czasu można zaoszczędzić.